Dziękujemy za nominację Domowi Kultury w Kotlinie. Link do akcji się pomaga w opisie. Zaćwierkało gdzieś na necie, że pandemia jest na świecie. Sanepidem rozmawiamy i wytycznych się słuchamy. Kadra zwarta się nie boi, nie poddamy przecież kowi zapobiegać i przestrzegać, byle się po prostu nie dać. Dobrzy ludzie się zebrali i pieniądze przekazali, hojne dary dostajemy, za co z góry dziękujemy.
Podopieczni się słuchają, pracy nam nie utrudniają. To jest domik, nasza praca, dobro zawsze przecież wraca.
I wyniki są ujemne, więc problemy są przyziemne. Tu ostatni wreszcie kroi, pan dyrektor przy nas stoi.
Dziękujemy za wspólną zabawę i nominujemy Szpital Powiatowy w Jarocinie, Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Jarocinie, Florentyna Spółka z o.o. w Pleszewie. Życzymy miłej zabawy.